Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolory.scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z gotowym projektem albumowym. A jest to projekt, który częściowo wykonywaliśmy wspólnie podczas tutorialu ostatniego. A mianowicie jest to tutorial na bazę z użyciem kilku papierów bazowych w różnych kolorach i w różnych papierach, jeżeli chodzi o wykończenie. I ja tutaj już dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją, czyli mam tą bazę już wypełnioną papierem skrapowym i tak jak wspominałam, tym razem wykorzystałam kolekcję małą, czyli format 15,2 na 15,2 od Mintay Papers, czyli taka kolekcja morska, bardziej kojarząca się z klimatem greckim. Dość mocno kolorystyczna, odważna i też chciałam Wam pokazać, jak sobie właśnie poradziłam z tym kolorem, który jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo mocny. Wykorzystywałam wyłącznie tą małą kolekcję i te różne kolory papierów bazowych. Jak się oczywiście okazało, troszeczkę mi tej kolekcji zabrakło, nawet nie zabrakło, bo mi zostało wiele jeszcze ścinek. Można było też czy klapki, czy kieszenie wypełniać po prostu sztukując ten papier skrapowy, natomiast bardziej zależało mi na takiej przejrzystej formie i skorzystałam z innego rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o samą okładkę, no to tutaj mamy piękną tkaninę introligatorską w kolorze granatowym. No i na samym froncie właśnie z racji tego, że no niezbyt dużo już miałam tego papieru skrapowego, ale z drugiej strony też ja nawet jak ten papier skrapowy mam, to często pomijam go, jeżeli chodzi o strony okładkowe, ponieważ bardzo lubię ten efekt samej okładki, często koloru bądź faktury. I tutaj zobaczcie, mamy shaker. To jest shaker od Snip Artu i według mnie są to najlepsze shakery, przynajmniej na których ja pracowałam. Shaker wielowarstwowy z taką profilowaną szybką. Nie wiem, czy to będzie widoczne. O, zobaczcie, tu mamy taką profilowaną szybkę. Ona jest dość wysoka, także tego materiału tutaj nam się sporo zmieści. Mamy mikrokulki w kolorze złotym, no i mamy miks cekinów, mamy nawet jakiś element metalowy w postaci kluczyka. No i mamy te elementy warstwowe, czyli tutaj te rybki. Jedna z tych części jest wyembosowana na złoto.
żeby też nie zagubić tego charakteru drewienka, bo ja też bardzo lubię ten taki naturalny efekt. I tutaj mamy takie pół na pół, ale myślę, że to też jest taki ciekawy efekt końcowy, czyli nie embosujemy, nie kolorujemy po całości całej tekturki, a skupiamy się tylko na jednym fragmencie. Daje nam to chyba taki trochę większy trójwymiar. Bardzo mi się to spodobało i właśnie za radą oczywiście mojej córki znalazł się tutaj shaker, bo było pytanie, co tutaj na froncie wykonać. Sam album składa się z 3 kart i w zasadzie każda karta jest w innym kolorze papieru bazowego. Okładka również wewnątrz jest, tutaj widać na papierze granatowym. O. Tył, w ogóle cała ta okładka bardzo prosta, minimalistyczna, ponieważ ja chyba takie najbardziej lubię, a z racji tego, że jest to projekt rodzinny dla nas, więc przy takiej wersji po prostu pozostałam. No i tutaj już możecie zobaczyć, jak sobie w pewien sposób poradziłam zarówno z tą intensywnością tych papierów skrapowych, ale też z niewielką ich ilością. Czyli wykorzystywałam też papier bazowy jako papier skrapowy, oczywiście w innym odcieniu. Mieszałam te kolory, tutaj było to o tyle łatwe, że jakby posługiwałam się podczas wykonywania całej bazy aż 4 różnymi papierami, więc mogłam i tutaj naprzemiennie sobie wykorzystywać. W zasadzie dodatkowo oprócz tych papierów, które wykorzystywałam podczas samej bazy, tworzenia bazy albumowej, to wykorzystałam na pewno chyba 2 dodatkowe arkusze tego papieru granatowego, ponieważ go miałam i chyba wydaje mi się, że już żadnego innego papieru bazowego tutaj nie wykorzystywałam, chociaż zobaczymy tutaj, jak będę przeglądać, bo być może gdzieś tutaj coś dodałam, ale nie, bo pamiętam, że ten fragment, który tutaj podkleiłam na złotym papierze, na tym papierze sand, on był ze ścinek, czyli z tych ścinek z bazy, więc tutaj nie było żadnego dodatkowego arkusza. I teraz tak, tutaj mieliśmy te 3 fragmenty wykorzystane ścinek różnych papierów bazowych. Chciałam ten miks tutaj jakby zmieścić na tej stronie pierwszej okładkowej, żeby właśnie pokazać, jaki przekrój papierów będzie znajdować się właśnie w projekcie. No i tutaj wykorzystałam też elementy do wycięcia, ale bardzo, bardzo małej ilości, ponieważ jedyne elementy, którymi dysponowałam, to były te elementy. One tutaj były na 2 arkuszach, ja wykorzystałam po prostu jeden arkusz i to też nie w całości. Fajne elementy ze względu na to, że one są duże, znaczy w odniesieniu do jakby tego małego projektu. Więc z nimi bardzo fajnie się pracowało, nawet jeden taki element robi robotę na jakiejś tam karcie, ale Naprawdę tych elementów tutaj jest bardzo mało. Tutaj jeden z nich, w zasadzie dwa elementy połączone, które nam dodają takiej trochę ażurowości. Ja zawsze szukam tego w projektach i lubię dodawać takie elementy, które właśnie dodają tej ażurowości i sprawiają, że album, cały projekt jest zdecydowanie lżejszy. No i tutaj mamy te dwa trzymadełka, mamy połączone właśnie elementem, czyli otwieramy go na raz. Mamy tutaj trzeci element, no i tutaj możemy oczywiście umieścić maty ze zdjęciami, możemy umieścić same zdjęcia i możemy je po prostu przytrzymać w taki sposób. I to jest taka moja propozycja właśnie na zużycie małych elementów, które nam pozostają właśnie po ścięciu bazy. Z drugiej strony sposób na poradzenie sobie w tego typu projekcie z brakiem papieru skrapowego, ale nie tylko w takim projekcie, bo to nie jest pierwszy projekt, w którym wykorzystuję taki sposób. Tutaj głównie mi chodziło o wykorzystanie tego dodatkowego papieru bazowego jako papieru skrapowego właśnie po to, żeby uspokoić całą tą kolekcję. Chociaż kolekcja, powiem Wam, że nie jest zła, ponieważ są bodajże 3 arkusze jasne, którymi możemy sobie zbalansować całość. Natomiast tutaj jeszcze dodatkowo ten efekt chciałam uzyskać takiego większego spokoju. Też wspominałam podczas tutorialu, że to ułożenie elementów na kartach starałam się tworzyć w taki sposób, aby też było bardzo linearne, geometryczne, spokojne. I tutaj obok na stronie mamy piękną grafikę. Ja z reguły przy takich pięknych kolekcjach, gdzie mamy fajne grafiki, zazwyczaj są około 3. Ja staram się każdą z tych grafik wykorzystać w projekcie, czyli pokazać ją. I zazwyczaj u mnie pojawiają się właśnie na zewnętrznych częściach klapek, kieszeni, tych zewnętrznych elementach, które nam zamykają daną stronę. No i tutaj mamy piękny arkusz przeciągnięty, mamy miejsce na wprowadzenie kilku zdjęć. Tutaj również mamy pod spodem kieszeń, u mnie wypełniona papierem bazowym, natomiast tutaj spokojnie też możemy sobie wkleić zdjęcie, wtedy nie musimy tej kieszeni wyklejać. Mamy też możliwość wsunięcia kilku zdjęć tutaj do środka. I zamykamy. Oczywiście tutaj te karty mam niesklejone górą, więc od góry możemy jeszcze sobie po macie wsunąć, nie ma problemu, jeżeli mamy jakieś dodatkowe zdjęcia. I tutaj kolejna grafika i wykorzystanie tej grafiki. Tym razem nie chciałam całej grafiki, oczywiście było to możliwe, żeby pokryła mi całą stronę, bo chciałam uzyskać ten efekt takiego odcięcia po to, żeby móc rzeczywiście od razu widzieć ten efekt, że tutaj możemy potraktować tą stronę jako kieszeń, która przypomina, o może tak, która przypomina kieszeń, natomiast jakby kieszenią do końca nie jest, ponieważ są to klapki.
Mamy kolejne miejsce na wprowadzenie zdjęć, ale z racji tego, że mamy tą klapkę dolną, no to mamy tutaj miejsce również, oprócz tego, że możemy tu wkleić zdjęcie w pionie bądź poziomie, to możemy też tematy tutaj na spokojnie czy zdjęcia umieścić luzem. I zamykamy. I kolejna strona i znowu użycie, przełamanie trochę jakby tej kolekcji właśnie tym granatowym papierem, którego zresztą mi brakowało w tej kolekcji, bo gdybym miała dodać jakiś arkusz w tej kolekcji, to właśnie byłby taki mocny granat, bardziej jednolity arkusz. Więc ja sobie go po prostu zastąpiłam tym papierem bazowym i też chciałam gdzieś, gdzieniegdzie ten papier bazowy, chociaż w minimalnej, granatowy, w minimalnej ilości powielić gdzieś tam na stronach, żeby to nie było takie oderwane, że tylko na jednej stronie. Absolutnie nie. I tutaj mamy ten efekt jakby wodospadu, natomiast to wodospad nie jest. Mamy tutaj klapkę do góry, mamy książeczkę w bok, też na kilka zdjęć. No i mamy kolejną klapkę w dół. Przepiękny papier bazowy, taki w odcieniu złota, ale bardzo taki bardziej może piaskowy, bardzo taki zgaszony. Przepiękny papier, na którym bardzo lubię pracować. No i tutaj też miejsce na wprowadzenie zdjęć mat. Możemy tu wkleić, możemy luzem sobie wprowadzić i tutaj też mamy swego rodzaju kieszeń, czyli tutaj też możemy te zdjęcia sobie, zobaczcie, w taki sposób umieszczać na całej wysokości i one nam nie wypadną. I kolejna strona. Tutaj bardzo prosta strona z użyciem kieszeni, wykorzystanie tych małych kart z kolekcji jako takiego trzymadełka i też właśnie w momencie, kiedy nie mamy dużo tych elementów albo w ogóle tych elementów do wycięcia nie mamy, warto się posiłkować tym, co mamy w kolekcji, czyli właśnie tego typu karty, ale mamy też ścinki pewnych grafik, które też możemy sobie podocinać, wykończyć ładnie i też potraktować jako taki element dekoracyjny. U mnie w formie jakby zakrycia też częściowo tego papieru dodatkowego, granatowego, bazowego, żeby coś tutaj się więcej zadziało i właśnie wyeksponowanie tej fajnej grafiki. Po prostu ścinek, który mi został z docięcia papieru skrapowego, który warto było wykorzystać właśnie w projekcie. No i tutaj kieszeń, do której możemy sobie schować maty zdjęcia. Myślę, że trzy spokojnie wejdą. Tutaj oczywiście też możemy zdjęcie wkleić na kieszeni, jeżeli ktoś bardzo ma tych zdjęć dużo. I kolejna strona, znowu trzymadełko, czyli też właśnie wykorzystanie zarówno pasków z papieru bazowego, jak i z papieru skrapowego po ścięciu bazy.
I wykorzystanie kolejnej grafiki, czyli przedłużenia tej grafiki. I tutaj zobaczcie miejsce znowu na wprowadzenie zdjęć i te zdjęcia możemy tutaj też wprowadzić sobie, zobaczcie, luzem. Możemy oczywiście wkleić, natomiast one nam tutaj też nie wypadną, ponieważ mamy ten stoper, więc nic tu się nam nie wysunie. Ale jak najbardziej też można te zdjęcia oczywiście w te przestrzenie wklejać. I zamykamy. Kolejna strona. I tutaj już tak ewidentnie wprowadzony papier, dodatkowy papier bazowy jako papier skrapowy, ale głównie chodziło mi o to, żeby uzyskać pewien balans, ponieważ ja korzystając z kolekcji papierów skrapowych, ja bardzo lubię do samego końca mieć nad nimi kontrolę. Czyli nie wklejam, nie obklejam klapek często, nie obklejam klapek czy jakichś innych elementów, po prostu z tego, co mi zostało, czyli prawdopodobnie musiałabym tutaj, tu nawet by mi nie starczyło, jeżeli chodzi o tą kolekcję, o wyklejenie w pełni klapek, musiałabym to sztukować i jeszcze w dodatku musiałabym to robić z różnych, różnych rodzajów wzorów, jeżeli chodzi o kolekcję papierów. Nie lubię tego robić, lubię mieć tą kontrolę podczas pracy nad całym projektem i nie lubię wklejać na przykład na ostatnich stronach po prostu tego, co mi zostało, czyli takiego miszmaszu. Ja lubię, aby projekt do samego końca był przemyślany i miał tak zwane ręce i nogi i był bardzo zbalansowany na całości. Dlatego też, zobaczcie, w wielu miejscach pojawia się ten papier granatowy w jakikolwiek sposób, jako taka część spajająca cały projekt. I też odnośnie samych papierów skrapowych, które są bardzo wzorzyste, bardzo kolorowe, bardzo nasycone. I zobaczcie, tutaj wprowadzanie jakichś innych papierów skrapowych, być może jakichś jasnych, może bardziej jednolitych jak najbardziej. Natomiast, no tak jak mówię, ja ich nie miałam, wolałam na całości obkleić projekt, stronę w zasadzie papierem bazowym w kolorze granatowym. To jest papier metalizowany, który idealnie nam też pasuje do tej bazy, którą tu mamy pod papierem skrapowym. To jest, powiem Wam, niesamowity efekt, szczególnie w albumie takim wakacyjnym, który mi się kojarzy właśnie z piaskiem, z takim wyjazdem właśnie do Grecji, czyli głównie z plażą i to też potęguje ten efekt, przynajmniej dla mnie. I tutaj, jeżeli chodzi o tą stronę, mamy docięty fragment, zobaczcie, docięty. Po prostu ścinek, bardziej może wykadrowany, po długości go skracałam, żeby dopasować tutaj do całej strony. No i mamy tutaj w taki sposób dość mocno geometryczny ustawione klapki z miejscem na wprowadzenie Zdjęć. I teraz możemy to zdjęcie sobie wkleić tutaj pion poziom, po prostu wkleić, ale możemy też tutaj mieć takie miejsce na wprowadzenie kilku zdjęć po prostu luzem. I tutaj też pewna spójność, czyli ten cały wzór, który nam się tutaj pojawia w pomniejszeniu, czyli i też taka moja sugestia, że jeżeli używamy tego typu papierów, czyli tych kart jako papieru, jako tła pod zdjęcie, to ja proponuję, jeżeli mamy zamiar tutaj zdjęcie wkleić, to ja proponuję jednak użyć tej strony bardziej basicowej, a nie tej strony, która jest grafikami, która jest oczywiście bardzo piękna. Te karty są bardzo fajne, rozbudowane, bardzo ładne i kuszą. Natomiast w momencie, kiedy my tutaj wprowadzimy sobie zdjęcie, to tutaj nas nic nie razi, zobaczcie. Czyli wprowadzamy zdjęcie i pomimo, że ucinamy pewne fragmenty, nas to nie razi. W momencie, kiedy byśmy sobie tutaj wprowadzili papier skrapowy z tej drugiej strony, czyli z tymi grafikami, no to te grafiki byłyby już poucinane, mogłoby to dać taki efekt niepożądany. Zamykamy sobie całość. Oczywiście to jest świetny papier pod to, żeby tutaj wprowadzać różnego rodzaju zapiski i można to zrobić. I prawdopodobnie u nas w tym albumie, jak już będzie wykończony, będą takie miejsca w projekcie, gdzie właśnie będziemy coś wpisywać, czy coś opisywać i to jest też bardzo fajna forma właśnie na jakby rozbudowywanie w dalszym ciągu tego projektu, bo tak jak mówię, pozostały mi jeszcze pewne elementy do wycięcia, które też prawdopodobnie będą tutaj wprowadzone do albumu, ale już w momencie, kiedy te zdjęcia będą na miejscu. No i ostatnia strona, strona okładkowa, strona, nad którą chwilkę musiałam pomyśleć, czy ja rzeczywiście, jaki w ogóle efekt chcę uzyskać, patrząc na tą stronę. I generalnie jeden z fajniejszych arkuszy, który najbardziej chyba mi się podoba w całej tej kolekcji, to jest właśnie ten arkusz, który bardzo mocno mi się kojarzy właśnie z tym klimatem greckim. No i tutaj bardzo mocno też wyeksponowany, także łącznie nawet z tym trzymadełkiem. I miejsce na kolejne zdjęcia, też dość mocno rozbudowana strona w odniesieniu oczywiście do stron, które mamy tutaj w projekcie. I otwieramy sobie tutaj znowu to złudzenie wodospadu i otwieramy całość i znowu nawiązanie do tego arkusza, który mamy obok na stronie. Oczywiście nie mamy ich otworzonych w tym samym czasie, ale gdzieś tam w głowie mamy, pamiętamy, że był taki arkusz. No i też oczywiście nawiązanie tym papierem do wszystkich elementów, do wzoru, który się tutaj pojawia. Także to są takie detale, ale myślę, że naprawdę Robią robotę, jeżeli chodzi właśnie o taki ogólny odbiór całego projektu. Kochani, dajcie znać, jak Wam się podoba taka moja wersja na wykończenie tego projektu, dość specyficznego, jeżeli chodzi o bazę albumową, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o użycie tych papierów bazowych. Podzielcie się ze mną tym, jak Wy odbieracie taki projekt, czy udało mi się uzyskać ten efekt bardziej balansu, jeżeli chodzi o tą kolorystykę mocną w projekcie. Jeżeli chodzi o osoby, które bardzo lubią pracować na jaśniejszych formach, mniej kontrastowych, mniej nasyconych kolorystycznie, to oczywiście dalej ten projekt będzie za mocny, za ciężki. Natomiast no, taka jest kolekcja. Ja też tej kolekcji nie zmienię w diametralny sposób, ponieważ ona taka jest, ona jest soczysta i w momencie, kiedy wybieramy sobie kolekcję, no to my wiemy, czy ta kolekcja leży nam, czy nie. Ja lubię kontrasty, ja lubię kolory, ja lubię nasycone barwy, dlatego głównie wybieram właśnie takie kolekcje papierów. Dajcie znać, czy Wy lubicie bardziej iść w kolorystykę, w kontrasty, czy jednak bardziej wolicie taką jasną, bardziej stonowaną kolorystykę w kolekcjach papierów skrapowych. Kochani, ja się dzisiaj z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu. Cześć!